Masz problem lub pomysł na ciekawy materiał? Pozostaw go w całkowicie anonimowym formularzu. Dołącz do społeczności, dzięki czemu otrzymasz porcję dodatkowych wiadomości w każdą niedzielę o siedemnastej w postaci maila ode mnie. W zamian otrzymasz ciekawego e-booka. Adresy formularzy znajdziesz pod filmem. Jeżeli ta lekcja będzie dla Ciebie wartościowa, będę wdzięczny za pozostawienie komentarza oraz łapki w górę, co zwiększy zasięg kanału. A tymczasem cześć i dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Maczek, a w dzisiejszej lekcji, kontynuując tematykę związaną z Cisco C C N A dwieście trzysta jeden, protokół V T P, czyli V LAN Trunking Protocol. Na początek część teoretyczna, a później część praktyczna. Schemat dzisiejszej lekcji, czyli trzy switche S jeden, S dwa, S trzy połączone przewodami oraz włączony na nich trunk, tak aby konfiguracja, która zostanie przygotowana na switchu S jeden dotycząca V LANów, była przeniesiona na switch S dwa oraz na switch S trzy. Czym jest protokół V T P? Protokół V T P został opracowany przez firmę Cisco, który umożliwia zarządzanie konfiguracją V LAN w przełącznikach w ramach sieci opartej o urządzenia Cisco. V T P automatycznie synchronizuje informacje o V LANach między przełącznikami w sieci, co pozwala na centralne zarządzanie V LANami. Jeśli na jednym przełączniku zostanie utworzony nowy V LAN, informacja ta zostanie rozesłana do wszystkich przełączników w domenie V T P. Przełączniki muszą być członkami tej samej domeny V T P, która jest tworzona w momencie konfiguracji czy też uruchomienia protokołu V T P na konkretnych switchach, aby wymieniać między sobą informacje o V LANach. A tak naprawdę, aby pobrać ze switcha, który można uznać jako switch master, czyli główny, konfiguracji na pozostałe switche w sieci, co pozwala zaoszczędzić czas, ponieważ konfiguracja takiego V LANu na switchu, w moim przypadku S jeden, skutkuje przeniesieniem tej konfiguracji na switche S dwa oraz S trzy. Dostępne tryby pracy przełącznika to server, client oraz transparent. S jeden oczywiście w moim przypadku będzie to serwer, natomiast S dwa oraz S trzy będzie to klient. Dostępne wersje V T P jeden, dwa lub trzy. Zalety oczywiście centralne zarządzanie konfiguracją V LAN. To, co jest skonfigurowane na S jeden, w moim przypadku zejdzie również na switch S dwa, S trzy i synchronizacja konfiguracji V LAN w danej domenie, czyli możemy, mając wiele switchy, możemy każdy switch skonfigurować w oddzielnej domenie, tak aby tylko w tej domenie taka konfiguracja była przenoszona. Z wad oczywiście niebezpieczeństwo rozpowszechniania błędnej konfiguracji V LAN na pozostałe przełączniki, czyli w momencie, gdy źle skonfiguruję przełącznik master, w moim przypadku S jeden z V LANem, oczywiście ta konfiguracja zostanie przeniesiona na pozostałe switche, co może doprowadzić do przerw w działaniu sieci dość poważnej i konieczności odzyskiwania konfiguracji z backupu. I tutaj główne polecenie, które podgląda nam konfigurację V T P, czyli show V T P status, natomiast o nim więcej w części praktycznej. Po przejściu do części praktycznej trzy switche S jeden, S dwa, S trzy połączone przewodami. Pierwsza konfiguracja to połączenia trunk, czyli Trunk pomiędzy F zero jeden na S jeden a F zero jeden na S dwa i z S dwa poprzez F zero dwa na F zero dwa na switchu S trzy. Więc przechodzę do konfiguracji, exit i configure terminal, interface F zero jeden switchport mode trunk. Przypominam o dot jeden Q, o enkapsulacji, jeżeli switch jej nie posiada domyślnie. zero jeden mamy na S dwa i teraz S dwa połączenie z S jeden, czyli interface F zero jeden switchport mode trunk i exit interface F zero dwa switch mode trunk, tak aby połączył się S dwa z S trzy i jeszcze teraz potwierdzenie na S trzy. Interface F zero dwa switchport mode trunk i to zostało poprawnie skonfigurowane. Teraz należy przejść na S jeden i dokonać sprawdzenia konfiguracji protokołu F T P, czyli F T P mode i tutaj wybiorę serwer. Jest on oczywiście uruchomiony, natomiast dla pewności można uruchomić tę komendę, jeżeli nie, to show V T P status. Oczywiście w konfiguracji terminala dół na początek. I teraz wersję zmienimy na dwójkę. I co tutaj jeszcze? Domena. Domain ustawię. Przeszło. I teraz zobaczę dwójkę. Do V T P, do show, show V T P status. I tutaj ta konfiguracja została przeniesiona, czyli mamy tak, natomiast oczywiście nas interesuje V T P client, V T P mode client. Tutaj jest dwójka, domena została przeniesiona. OK. Client, client, dobrze. I teraz sprawdzę na trójce. Tutaj przeniesione zostało częściowo, natomiast spróbujmy wykonać tak, mode client V T P version na dwa i do show V T P status. Jest jakiś problem z tą trójką. Cannot modify version in V T P client mode. Ok, natomiast tutaj jeszcze błąd w domenie, więc tutaj dobrze, domena została zmieniona i teraz, teraz poszło, więc tutaj problemem była e, domena, więc e, czasami trzeba e, coś zmienić w konfiguracji. Więc tak, mamy dwójkę, mamy domenę poprawnie, mamy status client, oczywiście maximum V LAN support locally jest dwieście pięćdziesiąt pięć, czyli on tak jakby widział dalej jedynkę, natomiast no to jest Packet Tracer, on nie jest idealny. Warto przećwiczyć jeszcze na switchu, przełączniku fizycznym. Dobrze, na koniec rzecz najważniejsza, czyli zobaczymy teraz, czy tworzenie na S jeden V LANu dziesięć, V LANu dziesięć z nazwą V LAN dziesięć pozwoli na synchronizację na dwójkę i na trójkę. Ok, tutaj nadal jest coś nie tak, chociaż nie, ok, jest poprawnie. Number of existing V LAN mamy sześć, więc teraz do show V LAN, jeżeli się nie mylę. Tak, no i tutaj V LAN dziesięć został stransferowany i tutaj na trójce, tutaj również szóstka, czyli do show V LAN i tutaj również V LAN dziesięć. Więc teraz dodanie dodatkowych switchy, niezależnie czy do połączenia bezpośrednio z S jeden, z dwójką czy z trójką, natomiast oczywiście tutaj trzeba dodatkowo jeszcze dodać trunki, pozwoli na przerzucenie całej tej konfiguracji z S jeden, oczywiście dotyczącej tylko V LANów, na switche pozostałe, tak aby konfiguracja na każdym z tych switchy była zaaplikowana w sposób identyczny. Oczywiście tutaj problemy z Packet Tracerem. Nie jest to idealne rozwiązanie, część rzeczy nie działa, część rzeczy żyje swoim życiem niestety. Natomiast jakby cała konfiguracja została poprawnie wdrożona, czyli każda zmiana na S jeden pozwala na przeniesienie konfiguracji na pozostałe switche, w tym przypadku S dwa oraz S trzy. Także w tej lekcji to tyle, mam nadzieję, że będzie ona przydatna. Dziękuję za jej obejrzenie i zapraszam na kolejne. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału, a jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.